4 października w Willi Goldsteinów w Katowicach miała miejsce konferencja połączona z panelem dyskusyjnym, będąca częścią obchodów 25-lecia Loży Katowickiej Business Centre Club. Pomimo tego, że jubileusz 25 lat od założenia śląskiego ramienia tej organizacji przypadł w zeszłym roku, obchody zostały przeniesione ze względu na sytuację epidemiologiczną.
Przede wszystkim trzeba powiedzieć, że 25 lat ciężkiej pracy biznesu przy tym ogólnym kształcie rozwojowym naszego miasta i to jest wielkie, wielkie podziękowania nie tylko dla całej loży, ale właśnie dla członków tej loży, którą ją tworzą, ponieważ no, dzięki ich determinacji, dzięki ich ciężkiej pracy możemy mówić o rzeczywistym rozwoju naszego miasta.
25 lat Loży Katowickiej to tak naprawdę bardzo długi okres czasu. Mogę Państwu podsumować to w takich liczbach. To jest dzisiaj 127 firm, to jest loża, która zatrudnia ponad 40 tysięcy pracowników, obraca, tak jak już wspomniałem, 8,5 miliardowym kapitałem, 12 ekspertów, bierzemy udział w pracach Wojewódzkiej Rady Dialogu Społecznego, posiadamy zespół do spraw medycznych, do spraw górnictwa. Bardzo mocno jesteśmy zaangażowani w pomoc dla potrzebujących. Przekazaliśmy tylko przez te 25 lat ponad 9 milionów złotych dla różnych instytucji, dla szpitali, dla dzieci. Od 10 lat organizujemy BCC dzieciom, a w ubiegłym roku przeprowadziliśmy dużą akcję senioralną i wsparcie dla szpitali.
Smart City to jest taka już troszkę utarta definicja. My uważamy, że smart to znaczy sprytny, inteligentny, doświadczony. I tak się też dzieje, patrząc z punktu widzenia rozwoju naszych miast. To miasta powinny się rozwijać w sposób taki, aby dawać możliwość rozwoju między innymi biznesowi, ale również innym działalnościom społecznym, zwiększać jakość życia. To jest jak najbardziej niemalże na wprost ze smart związane.
Wielka gala z okazji 25-lecia Loży Katowickiej Business Centre Club odbędzie się 17 października w budynku Narodowej Orkiestry Symfonicznej Polskiego Radia.